Hej kochani, witajcie na kanale Piesołapa. Ja nazywam się Maja Kultys, a to jest mój pies Dagar. Temat dzisiejszego odcinka to jak powinna wyglądać sesja szkoleniowa. Słuchajcie, dziś postaram się Wam pokazać, jak taka sesja szkoleniowa na co dzień z Dagarem u nas wygląda. Tak, czyli nie jak uczymy go sztuczek, nie jak tak, tylko po prostu na co dzień ubieram się rano i jak taka sesja szkoleniowa 3 razy dziennie wygląda. To pokażę jedną sesję szkoleniową, ale takie są 3 właśnie razy dziennie. Pokażę Wam dziś, tak postaram się na kamerce zgłębić Wam, pokazać po prostu na kamerce, zrobić szkolenie z Dagarem i też opowiadać Wam, ja tu ogólnie trochę dłuższe te szkolenia robię, godzinka max tych szkoleń, taka jedna sesja szkoleniowa to godzinka, to jest max, jeszcze Dagarowi umiem zająć jego uwagę, tak? Ale ja tu będę po prostu krócej to robić, żebyśmy nie nagrywali cały dzień i po prostu mówić, że to po 15 minut, to po 20 i tak właśnie mówię. Słuchajcie, na początek sesji szkoleniowej biorę tutaj jakieś przysmaki, ja robię z nim proste komendy, aby wiedział, że to jest jakieś szkolenie, a nie jakiś na przykład spacer z jakimiś komendami, tak? Leżeć. Wprowadzam te komendy, siad, prościutkie, leżeć, 4 łapy, 4 łapy, right, bardzo ładnie, left, bardzo ładnie, leżeć. Tak tu ma ogromne dziś dużo energii, siły. 4 łapy, right, left, leżeć, równaj, równaj. I tutaj słuchajcie, takie szkolenie, podczas kiedy nie robię tak jakiś noga, jakichś mega trudnych komend, tylko tak, takie same podstawy. Trwa to zazwyczaj 10-15 minut. Leżeć, siad, łapy na ramię, same podstawy, łapy na ramię, leżeć, połóż się, zdechły pies. Teraz już trochę trudniejsza komenda. Zdechły pies, podczas kiedy pies ma tyle energii, ma leżeć jak zdechły. Dagar tutaj już trochę ma wyćwiczoną tę komendę. Nie. Więc trochę już lepiej umie. Ale takie psy na przykład jak Border Collie, znam Border Collie o imieniu Luna, no to na przykład one ciężko byłoby mu siedzieć z taką energią właśnie nieruchomo. Dagar tutaj już umie tę komendę, dlatego, ale bardzo, bardzo mu ciężko to zrobić. Nie. Zdechły pies, nie denerwujemy się na psiaka, nie zrobił. Zdechły pies, zdychaj. <laughs> No, zdechły. Zdechły. Siad. O, tu wstał jak burza po prostu, żeby tylko usłyszeć. Tak się zastanawiam, wzięłam jego minę i po prostu, żeby tylko usłyszał od tej pani z komendy zwalniającej, żeby tylko i się stało. Łapy na ramię. O, on tu już nie muszę nawet mówić, już tak umie. Leżeć.
I właśnie takie podstawy robimy 10-15 minut. Dziś wyjątkowo krócej, no bo z kamerką. Potem robimy trochę trudniejsze komendy, takie na przykład jak równaj bez smakołyków i po prostu robimy już ten najdłuższy etap, czyli komendy bez smaczków. Równaj! Siad! Noga! Bez smakołyków, bez smakołyków, pięknie! Siad! Tutaj mogę Wam pokazać, że ja tutaj nic nie mam, żadnych smakołyków. Noga! Siad! Bardzo ładnie. Leżeć. Pięknie. Równaj! Pięknie. Noga. Siad. Pięknie. Noga. Siad. I tutaj robimy najdłuższą sesję szkoleniową. Jest to szkolenie właśnie z suczkami, które już zrobiłam z nim trening testowy. I już mogę powiedzieć, że Dagar te komendy umie, takie jak na przykład komenda równaj, czy no, już mogę powiedzieć, że on je umie. Jeśli takie komendy bez smakołyków robimy z nim na najdłuższy etap. Łapy na ramię, leżeć, leżeć. No, Dagar, Dagar. Bardzo ładnie. Leżeć. Bardzo. Pamiętajcie, ja w każdym filmie sobie to powtarzam, ale będę dalej zero stresu, zero gniewania się na psiaka, ponieważ jeżeli będziecie gniewać na psiaka, to wtedy straci z wami dobrą relację i po prostu całe szkolenie pójdzie na marne, ale też no wasze relacje, wasz dzień, po prostu wszystko pójdzie na marne. Jeżeli waszemu psiakowi jakaś komenda się zapomniała i na przykład się wkurzy, no to każdy z nas pewnie się kiedyś wkurzy, bo coś mu się zapomniało, więc nie denerwujemy się na psiaka. Siad! Bardzo ładnie. Teraz już nagroda, bo już zrobię sesję. I właśnie tutaj ja ogólnie krótko zrobiłam tą sesję bez nagród, ale tak ogólnie robi 20, 30 nawet minut. Takie szkolenie bez nagród, bez smakołyków. Oczywiście to jest trochę naciągane, bo czasami co 15 minut, no to jak ładnie zrobi, to mu nagrodę dam. Ponieważ w tak młodym wieku nie powinno się tak całkowicie eliminować smakołyków z psiakiem, ale nie powinno się mu też dawać do gęby nie wiadomo ile. Leżeć. Z komendą, tutaj widać, z komendą gołym okiem widać, że z komendą leżeć, trochę mu tu się zapomina. I wtedy po etapie, w którym mega długo robiliśmy komendy, czy tak 30 minut, pół godzinki, komendy bez nagród, bez smakołyków, zaczynamy robić komendy, z którymi ma problem. Siad. Leżeć. Leżeć. On tutaj na mnie skacze. W filmie jak nauczył psa komendy łapy na ramię, ostrzegałam, że może być taki, że niektórzy mówią, że może być taki objaw jak skakanie, poprzez to łapy na ramię, jednak nie. Przez kiedy pies skacze, nie nagradzam go, żadnej reakcji się nie oczekujemy, ale jednak kiedy skacze i się kładzie, to co tu robi? Przecież on się położył, to chcę mu dać nagrodę, ale też może się nauczyć, że przez skakanie dostaje nagrodę. Tutaj po prostu robimy mu siad, leżeć, leżeć.
Psiak nie skoczył, noga za. W ten sposób. Chodź! Do mnie! Dagar! Siad! Nie. Równaj! Siad! Noga. Siad. Left. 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 Leżeć. Noga. Siad. Left. Leżeć. Równaj. Równaj. Siad. Równaj. Siad. Leżeć. Nie. Do mnie. Nie. Czekaj. Do mnie. Chodź. Do mnie. Chodź. Bardzo ładnie. I tutaj ja tak mam plan nauczyć komendy odbij, że odbije się od ściany. Odbij. Bardzo ładnie, pięknie. Chodź. Odbij. Bardzo. Chodź. Siad. Leżeć. Bardzo ładnie. Łap. Bardzo ładnie. Ledwo mnie nie przewróciłeś, no. Siad. Teraz trochę po takich energicznych komendach, trochę spokoju i wyciszenia. I komenda zostaje standardowo. Żadnej innej tutaj nie wprowadzimy na wyciszenie. Przy samochodzie bardzo fajnie, że ma trochę rozproszeń. Dlatego ja robię zegarem szkolenie tak zazwyczaj w miejscach, gdzie coraz bardziej ma rozproszenie, aby coraz bardziej tych komendy sobie utrwalał. I właśnie aby coraz bardziej te, i jak przy nauce nowych komend, no to tutaj jak na przykład tej odbij, no to jak widzieliście, trochę mniej idzie, ponieważ ma te rozproszenia. Dlatego ja je robię w takim bardziej zaciśniętym miejscu. Chodź! Odbij! Bardzo ładnie. Odbij! Bardzo ładnie. Odbij! Bardzo ładnie. Siad. Równaj. Siad. O, tutaj pomogłam. Nie widzicie? Noga. Jej. Siad. Odbij. Bardzo ładnie. Jej. Łap. Odbij. Bardzo ładnie. Pięknie. Skarbek. Chodź. Do mnie. Do mnie. Siad. Leżeć. Po takiej sesji szkoleniowej, kiedy psiak właśnie ma już trudności z komendami jakimiś i utrwalam te komendy, albo utrwaleniem komendy takiej jak na przykład odbij. Odbij! Odbij tego!
To już po takim utrwalaniu komendy i powtórzeniu sobie siad. Dobrze. Powtórzeniu sobie taki, coś już tak zapomniał troszeczkę, jak leżeć, to słuchajcie, nie martwcie się. Siad. O, i tutaj chcę wam powiedzieć, że nie martwcie się, jeżeli wasz psiak na przykład Dagar tyle komend umie, jest taki wyszkolony i nagle komendy leżeć nie umie. Więc często sobie zrobię, o matko, ale ty głupi pies jesteś, podstaw nie umiesz. Psiak ma tego za dużo, dlatego te komendy, które robi najrzadziej, czyli te najprostsze, siad, leżeć, on może je zapomnieć. Może to dziwne, ale najprostsze te komendy zapominają, ponieważ my ich nie powtarzamy czasami. I się skupiamy na tych niesamowitych i przez to pies już nie ogarnia. Leżeć. Równaj! Równaj! Leżeć! Ej, równaj! Siad! Bardzo ładnie. Noga. Siad. Potem zazwyczaj idziemy na jakiś plac, biegamy sobie, bawimy się zabawkami i robimy taką komendę jak tunel, komendę jak slalom, omijanie pachołków i takie. I to robimy ogólnie 10, też 15 minut, to jest taki nasz maks. Potem wchodzi do gry komenda dwie łapki i chodź. Na tej pufie często siedzę, jak na przykład opowiadam różne rzeczy o psach i właśnie takie. A dziś nam posłuży do treningu. Dwie łapy. Bardzo ładnie. Oprzyj się. Pięknie. Bardzo ładnie. Ja tutaj bardzo zwracam uwagę na szczegóły, czy nie jest napięty, żeby ładnie to wszystko wyszło, czy ma ładnie równo łapki. Wszystko tu bardzo ładnie wygląda u niego. Hop! I fajnie, że byłoby fajnie, jakby nie odrywał łapek, ale tutaj nic. Bardzo ładnie zrobił i tak. Łapy na ramię. Tutaj tę komendę bardzo sobie zaczynamy często powtarzać. Czyli właśnie to łapanie łapy na ramię przy tym. Jest trochę niebezpieczne, bo psiak może na ciebie przewrócić. Dlatego najpierw zdejmuję mu jedną łapę, aby sobie postawił, a potem drugą. Ponieważ ja przy komendzie podaj łapę, pies i tak stoi na jednej łapie. Hop. Tak. I tę komendę też sobie tak 5 minut, ponieważ Dagar uwielbia skakać na różne, wskakiwać na różne rzeczy, dlatego no ona jest tak prosta. Chodź. O taki. No chodź. Smycz się przydaje, siad. Zawsze to powtarzam. No i teraz słuchajcie, chcę zrobić z Dagarkiem komendę slalom. Polega ona na tym, i tutaj slalom to jest, polega u mnie na tym, że Dagar przechodzi przez pachołki, a to jest komenda ósemka, czyli że chodzi mi między nogami. Ja tutaj ogólnie w filmie Wszystko o Border Collie mówiłam też, że ogólnie Dagar może mi się nie mieścić między nogami. Jednak udało się ogólnie go tego nauczyć.
Ósemka! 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 Tak, ósemka! Bardzo ładnie. Ósemka! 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 Pięknie. Ósemka! Ósemka! No i tutaj zjadł smakołyka, to się, słuchajcie, nic, Panie Boże, nie dzieje. Ósemka! Ósemka! Bardzo ładnie. Ósemka! Równaj siad. Ósemka! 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 Siad! Noga! Odbij! Bardzo ładnie. Odbij! Bardzo ładnie. Nie? Noga. Leżeć. Równaj. Siad. Noga. Siad. Left. Leżeć. Noga. Siad. Noga. Odbij. Nie. Odbij. Bardzo ładnie. Jest. Dwa. Odbij. Dobra. Chodź tu. Drugi. Równaj. Siad. Siad. Noga. Leżeć. Ósemka. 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 Bardzo ładnie. Ósemka. Siad. Bardzo ładnie. Potem robimy jeszcze chyba bardziej zaawansowane komendy. Jeszcze bardziej niż te, czyli komendę OMI na przykład. Chodź. Siad. Ja ogólnie te komendy robię dosyć rzadko, aby sobie bardziej utrwalał te inne komendy. Chociaż ta jest dosyć trudna komenda, nie chcę go przemęczyć. Mamy pupę, słuchajcie. No co? No co, będziesz mijał? Chodź tu. Równaj. Siad. Nie. Omi. O. Omi. Ja potem zawsze tak pokazuję, jak to smak. Tak? Omi! Bardzo ładnie, ekstra, świetnie, super! Leżeć. Omi! Bardzo ładnie, świetnie, ekstra, super! Pięknie! Leżeć. Omi! Bardzo ładnie, ekstra, super! Cudownie, ekstra, leżeć.
Omiń! Bardzo super, cudownie! Siad. Teraz jest knockout. Omiń! Bardzo ładnie, super, cudownie! Równaj. Siad. Pamiętajcie, przy takiej komenda nie może zabraknąć super pies, dobry pies, ponieważ to jest tylko komenda energiczna dla psa. Leżeć. Omiń! Bardzo ładnie, super, ekstra! Siad. Noga. Teraz trochę tego. Omiń! Bardzo ładnie. Siad. Równaj. Siad. Omiń! Omiń! Bardzo ładnie, ekstra, super! Cudownie! Równaj. Siad. Pięknie noga. Leżeć. Tak wygląda nasze szkolenie z Dagarem, słuchajcie. Jeżeli robimy trochę inne szkolenie, czy szkolenie w nauce komend, na przykład nagrywam film, jak nauczyć psa komendy, i to jest też szkolenie. Dagar może się skupić na jednej komendzie, ale jednak się uczy i jest to dla niego duży wysiłek. Jest też komenda u nas w planie komendą nie. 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 I to jest zazwyczaj robimy ją na końcu, gdy psiak już trochę jest najedzony. Nie. Ale na początku też się zdarza, że ją robimy. Ponieważ Dagar tutaj tę komendę chyba najbardziej opanował. I tutaj ogólnie no, nie ma dwóch zdań. Już można po prostu, nie wiem, na moim kanale znajdziecie film, jak nauczyć psa komendy nie, czyli że pies nie je z podłogi, tylko że po prostu dosłownie idzie po smaczkach i ich nie rusza, czy już bardziej zaawansowana komenda nie. No i właśnie Dagar teraz ćwiczy tą zaawansowaną. Bo ta niezaawansowana to, że kładę smaczka przy sobie, a on nie rusza, obsypuje ze smaczkami. To jest bardzo ciężkie, ponieważ jeżeli macie pies ma jakąś traumę i po prostu nie lubi obsypywania smaczkami, na przykład może zareagować agresją albo zjedzeniem smaczków, a kiedy będziemy mu je chcieli zabrać, on zareaguje właśnie agresją. Możecie po prostu kłaść smaczki mu na łapkach albo z przodu, tak? Albo zrobić wokół niego linię i na odległość bezpieczną od psa, tak? Aby można było szybko zabronić psiakowi zjeść smakołyka, jakby chciał to zrobić. Ej! W ten sposób, jeżeli psiak zjadł nogę, kładziemy drugą, nie. I bez wahania nie dajemy psiakowi zjeść. Tak, chodź! Odbij! Bardzo ładnie. Nie, nie! Odbij! Tak, odbij! Bardzo ładnie. Nie! Teraz już ostatnie, czyli komenda kółeczko. Left! Left! Bardzo ładnie, ekstra pies. Right? Bardzo ładnie, ekstra. Jest! Nie! Nie! Siad!
I tak zakończamy szkolenie z Dagarem. Robimy czasem i ono ogólnie trwa godzinkę, takie szkolenie, albo pół, to naprawdę zależy, co krócej robimy, co dłużej nie. Dlatego tak to wygląda u nas. Mam nadzieję, że podsunąłem Wam parę pomysłów na sztuczki dla psów, podsunąłem Wam parę pomysłów, jaka długość szkolenia i właśnie podsunąłem Wam parę pomysłów, jakie sztuczki, jakie sekwencje robić z psiakiem. I teraz oglądajcie moje film, jak zaplanować szkolenie psa. Możecie sobie zadać pytanie, czy ja to szkolenie zaplanowałam, czy to jest takie byle jak. To zazwyczaj było szkolenie byle jak, tej niezaplanowanej sekwencji, ale tak mi się spodobała ta sekwencja niezaplanowana, że tak długo ją powtarzaliśmy i tak Dagarowi ładnie ona wychodzi, tak odpowiedniej sekwencji, że po prostu została tak, więc pa pa!